Pytamy ojca dyrektora.
Yy, nie znam człowieka.
Syf kiła i mogiła.
Patron od przelewów pocztowych, pieniężnych.
Nie mam z tym nic wspólnego.
Stary dziad bełkoczący, obrzydliwy, ani na tą mordę nie mogę patrzeć, ani go słuchać.
No trzeba się wziąć.
Za młodzież?
Tak jest.
Jeśli chodzi o wybory, to, to młodzież zawaliła sprawę.
Dla młodzieży to może za poważna książka.
Na przyszłość.
Ja, stara baba, idę za ten, za ten budynek i sikać.
Coś nie tak z nią?
Chyba jednak nie tak.
Zbliża się szóstego grudnia i Boże Narodzenie, a więc czas prezentów, pisał w swojej odezwie ojciec Tadeusz Rydzyk. Nie bądźmy leniami intelektualnymi, bierzmy coś do czytania, bo to rozwija człowieka, pisał redemptorysta, który gorąco poleca dla młodzieży i nie tylko podręcznik profesora Wojciecha Roszkowskiego Historia i teraźniejszość. Dziś redakcja Gońca zapyta, czy rzeczywiście rzeczony podręcznik to dobry pomysł na świąteczny prezent dla młodzieży. Wszak, jak podkreślił niedawno duchowny w trakcie trzydziestej drugiej rocznicy powstania Radia Maryja, trzeba się za tę młodzież wziąć. Dzień dobry, przepraszam pana. Mia- miałbym krótkie pytanie. Pytamy ojca dyrektora.
Yy, nie znam człowieka.
Nie zna pan? No bo powiedział, że za młodzież trzeba się wziąć. Pytamy dziś o ojca dyrektora. Yy, powiedział, że trzeba się wziąć za młodzież. Jak pan myśli? Co mógł mieć na myśli?
No młodzież przesadziła w tym. Wie pan, mam pretensje odnośnie głosowania.
To ta głupsza część moim zdaniem. Ci mądrzy mają otwarte oczy i wiedzą. Wiedzą, jak to wszystko działa.
No trzeba się wziąć.
Za młodzież?
Tak jest.
A to, co, to coś nie tak z nią?
Chyba jednak nie tak.
Chyba nie tak. No bo ojciec dyrektor powiedział, że jest uwiedziona przez internety.
Nie tak. No, zgadza się, w większości na pewno tak.
No bo to młodzież w wyborach tak głosowała.
Eee, no, bo...
No i niektórzy mówią, że młodzi no tak życia nie znają.
No chyba nie znają.
Że nie znają.
No nie znają, bo tak głosowali, że pies ich trącał.
Tak? No a mówią, że to przyszłość narodu.
No to gówniana przyszłość.
Jak mawiał wiersz narodu, jak my zapomniemy o nas, znaczy jak to było coś inaczej, to było jak oni od nas zapomną, to nie. Jak my zapomniemy o przeszłości czy, czy o naszych przodkach, to niech Pan Bóg zapomni o nas.
Za młodzież?
Tak. Za wychowanie młodzieży.
Znaczy, żeby było jasne, podręcznik Historia i teraźniejszość uważam za potrzebny. Pytanie o tezy, które tam są stawiane.
No bo właśnie, no bo ojciec dyrektor powiedział...
Natomiast nie wiązałbym Wojciecha Roszkowskiego, który zdaje się jest autorem tego podręcznika, z ojcem dyrektorem.
Ale ja panu teraz właśnie...
dwa osobne światy.
Ale ja teraz właśnie panu powiem, bo ojciec dyrektor powiedział, że z okazji Mikołajek, że właśnie tak. fajnie by było, jakby rodzice dzieciom kupili na przykład właśnie taki podręcznik.
W kwestiach religii można słuchać ojca dyrektora, w kwestiach publicznych, społecznych, politycznych sugerowałbym rozdział Kościoła od państwa, a osobliwie ojca dyrektora.
Zgadza się pani z tym czy nie?
A jak on swoje dzieci wychował, niech powie.
Jak swoje wychował?
Jak swoje wychował.
On chyba nie ma. No jak? Jest duchownym, czy jak pani myśli?
Mają duchowni też dzieci, proszę pana.
Też?
Oczywiście, no co pan się narodził dzisiaj? Mają przyjaciółki, mają dzieci nieślubne, tylko się o tym nie mówi.
Się o tym nie mówi?
No.
No to jak pani myśli, dlaczego ojciec dyrektor mówi, że za młodzież trzeba się wziąć?
Niech on sobie lepiej, wie pan, odpuści. Jak to, jak to mówią, to jest patron od przelewów pocztowych, pieniężnych.
Odpuści? Od przelewów? No on właśnie mówi, żeby tam wspierać cały czas i...
No tak, bo to, ta, jego biznes, dziękuję bardzo.
Przede wszystkim pan Rydzyk, ojciec Rydzyk, po prostu bardzo dużo zrobił dla Polski i dla Polaków i żeby każdy zrobił tyle po prostu, zamiast wiatraków, zamiast e, paneli, wziąłby się za wody geotermalne, to by mielibyśmy dziesięć razy więcej e, energii, mniej zużywalibyśmy prądu, co po prostu e, w tej chwili, gdy mówimy o tych wiatrakach sprzecznych i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. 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 Trzeba wziąć się za młodzież. Jak pani myśli, co mógł mieć na myśli?
Nie wiem, mnie to <laughs> dwuznaczne mam jakieś <laughs> myśli na ten temat. Jeżeli chodzi o ojca Rydzyka, w ogóle o księży.
Jak to?
Znaczy on nie jest księdzem, ale...
Jak to nie jest? No, przecież...
Znaczy on nie jest w ogóle księdzem, on jest jakimś, nie wiem, kleryk, klerykiem jakimś, ale to nie jest ksiądz.
Nie, no jest redemptorystą.
No,
No, to jest bełkot, stary dziad bełkoczący, obrzydliwy, ani na tą mordę nie mogę patrzeć, ani go słuchać.
No ale no jednak no ta rodzina Radia Maryja jest taka spora, się spotykają.
No niech się spotykają, kto chce.
No i powiedział też, że młodzież jest zmanipulowana przez internety.
A przez kościół to nie, a kościół jako głupia.
Kościół?
No to jeszcze jak. Ciemny lud to głupia trzyma krótko za twarz.
Ale...
Dlaczego odchodzi teraz dużo ludzi od kościoła? Jest ta apostazja i młodzież, i dorośli.
No, czytać, no to jest moim zdaniem jakby indywidualna rzecz, ponieważ każdego interesuje co innego. Ja na przykład teraz zamówiłem książkę tatuaży Xentino, polecam, ponieważ wydał.
No ale to chciałby pan dostać taką książkę nam od Mikołaja?
Ale historia... Czy chciałbym dostać? No generalnie od Mikołaja nie, może nie, ale generalnie historią się bardzo interesuję. Byłem jednym z lepszych w szkole z tego, mimo że nigdy się nie uczyłem.
Jeśli chodzi o wybory, to, to młodzież zawaliła sprawę.
Że zawaliła. No ale oni się cieszą i radują.
Kto?
No młodzi.
A za, no z czego się cieszyć? No z, przecież ten Tusk to jest zdrajca, to jest, to jest, nie jest Polakiem przecież.
Zdra... No a w poniedziałek ma być właśnie, ma zostać premierem.
No to zostanie, no to...
No to co teraz z tą Polską?
A no to źle, no źle, no dla, no źle.
Źle będzie.
Syf kiła i mogiła. On nie ma serca. Widzi pan, co wyrabiał?
Nie ma serca?
Przy... Nie.
A on mówi, że tak, że, że kocha Polskę.
Nie pamięta pan, co on wyrabiał, emerytom pozabierać, tym pozabierać, tamtym pozabierać.
No ale mówił, kocham Polskę. Tak mówił.
Tak, Volksdeutsch.
Czyli nie ufa mu pani.
Nie.
No to co teraz będzie z tą Polską?
Jak on by kochał Polskę, to on by coś robił. A jak był w Niemczech, to proszę pana, zobaczymy, jeszcze młodzież będzie płakała.
W poniedziałek zostaje premierem. Będzie płakała, no bo to młodzi właśnie głosowali.
Jak pozabiera im wszystkie, wie pan.
Myśli pani, że młodzież jest uwiedziona przez internety? Co to znaczy?
Eee, <laughs> Uwiedziona.
To jest cytat.
Nie uważam. Uważam, że na pewno jakieś są, są bardziej świadomi tego, co się dzieje na świecie przez internet.
Powiedział, że młodzież jest uwiedziona przez internety.
Przez to.
Taki cytat.
A no to ma rację.
To ma rację, że jest uwiedziona. I powiedział, że w trakcie tych wyborów dosz-, doszło do manipulacji. No tylko pytanie, jakiej i co mógł mieć na myśli?
No coś widocznie wiedział na ten temat, o, co nie dotarło do opinii publicznej.
Coś wiedział. A słyszała pani o tym podręczniku Historia i teraźniejszość?
Nie wiem, nie czytałam, więc nie mogę powiedzieć, czy ma rację, czy nie ma racji, bo dopiero po zapoznaniu się z treścią mogę ocenić.
Mm. No a tak ogólnie to pozytywnie pani ocenia działalność ojca dyrektora, bo tak są zdania podzielone.
Czy... No, ja uważam, że wiele dobrego zrobił, no.
Wiele dobrego zrobił. No to jak pani myśli, czemu są tacy, co tam mu różne rzeczy zarzucają, a, a mówią, że jest kontrowersyjny?
No bo widocznie i też pewne rzeczy się niektórym nie podobają, więc
Mhm. Ale u pani na plus.
u mnie na plus.
Chyba dobry prezent jak dla, dla młodzieży.
No, no, dla młodzieży to może za poważna książka jest.
Za poważna książka.
Mhm.
Yy, no a jak pani myśli, jak ojciec dyrektor mówi, że w trakcie tych wyborów doszło do manipulacji, to co mu?
Za poważna. Proszę pana, ja nie wiem, czy doszło, czy nie doszło. Ja bym chciała, żeby w naszym kraju było naprawdę dobrze, była zgoda, bo przykro jest tego słuchać. Wie pan, ja jestem z tej epoki, kiedy walczyłam o tą solidarność. I teraz mi jest przykro na przykład, jak się takie rzeczy w naszym kraju dzieją, że jeden na drugiego patrzy wilkiem po prostu.
Mhm. Jak pani myśli, kto za to odpowiada, że tak, no, że tak patrzą?
Chciałam... Sami, sami ludzie.
Sami ludzie.
Sami ludzie, tak proszę pana, rodziny się porozsypywały, nie ma rodzin, nie ma jedności w rodzinie. Jak pan zachoruje, to wszyscy się tyłem odwracają, robią przyjęcia, to ktoś biedniejszy nie proszą, bo już są bogatsi, bo mają domy swoje, a my mieszkamy w blokowiskach, no niestety, tak było dawniej za komuny. Ja jestem z tego zadowolona, co jest, mam emeryturę, jestem bardzo chorą kobietą, ale daję sobie radę. I nie mogę powiedzieć, że ja chodzę głodna albo że nie mam się w co ubrać, tak powiem.
Mhm.
Bo jak ja miałam tysiąc ile złotych tej emerytury, a teraz mam ponad dwa tysiące dwieście złotych, no to dla mnie jest dużo, bo ja chodzę prawie prywatnie do lekarzy, bo z lekarzami jest ciężko jeszcze, szczególnie z tymi, którzy są Specjaliści, o że tak powiem, prawda?
Mm.
Wszędzie są tłoki. Młodzież nasza uciekła, za granicę pojechała, zostawiła nas na pastwę losu i to jest wszystko. Wszyscy lekarze wyjechali za chlebem, za chlebem, a teraz nie ma kto nas leczyć. No niestety jest tak, jak jest i musimy się na to zgodzić.
Mm.
Może przyjdą lepsze czasy albo jak. No.
A ile pani wydaje na lekarzy i na lekarstwa, jeżeli pani ma dwa dwieście emerytury, prawda?
Oj, proszę. Proszę pana, ja panu powiem, ile ja wydaję tylko na same krążenie, na rozrzedzenie krwi. Na jeden tydzień wydaję siedemdziesiąt osiem złotych na tabletki. Na jeden tydzień.
Mm.
To na dwa tygodnie wydaję ponad tysiąc pięćset złotych.
I to nie są za darmo lekarstwa, no bo...
No do tej pory nie były za darmo. Na pewno to Xarelto, które jest, to nie jest za darmo.
No to jak pani sobie daje radę? To jest tak, że pani ledwo wiąże koniec z końcem, czy, czy jak?
Proszę pana, powiem panu tak. Do kina nie chodzę, do teatru nie chodzę, imprez nie urządzam. Żyjemy skromnie, robimy wszystko własnymi sposobami w domu, gotujemy, nie chodzimy po barach, po restauracjach, wódki nie spijamy, nie palimy papierosów i musi nam starczyć. No.
A jak wy uważacie, czy podręcznik profesora Roszkowskiego Historia i teraźniejszość to rzeczywiście dobry pomysł na prezent? Co myślicie o działalności i słowach ojca Tadeusza Rydzyka? Napiszcie w komentarzach. Jeśli materiał ten wam się spodobał, to dajcie lajka i kliknijcie subskrypcję, by nie przeoczyć nowych treści na kanale. Wesołych Mikołajek, Eryk Błaszak, Goniec kropka p l.
Powiem panu coś. Wie pan, że toaletę, y, dworzec zamykają o siedemnastej, toaletę też?
O siedemnastej.
O siedemnastej. No i co pan na to? To trzeba się tu. To co nie mogą ci, wie pan, włodarze, każdy usiąść jed, jedną noc i posiedzieć? No ja sobie, no i, i ja stara baba idę za ten, za, za ten budynek sikać. A dzisiaj nie ma się gdzie schować, bo już krzaczki, wszystko opadło, takie <laughs> te drzewa.
Co pani mówi? A to do siedemnastej trzeba zdążyć.
Proszę?
Do siedemnastej trzeba zdążyć.
Do, do siedemnastej? Ale proszę pana, zna pan potrzeby Maslowa? Był taki amerykański, prawda, uczony, nazywał się Maslow i pierwsze fizjologiczne.
Tak, tak. No tak, piramida.
Niezależne od nas, a musimy... Jeść pan musi, prawda?